Dzień dobry, dzieci. Wita Was pani Ania od grania i śpiewania. Chciałabym nauczyć Was piosenkę o wiośnie, ale zanim to zrobię, tradycyjnie przywitajmy się. Czy pamiętacie tą melodię? Pamiętacie? To przyszykujcie cześciową rękę i przywitamy się. Dzień, dzień dobry, dzień, dzień dobry, przywitajmy się. Zatańczymy, zaśpiewamy, fideralalala, hej. Dzień, dzień dobry, dzień, dzień dobry, przywitajmy się. Wyklaszczemy, wytupiemy, fideralalala, hej. Dzień, dzień dobry, dzień, dzień dobry, przywitajmy się. Posłuchamy i zagramy, fideralalala, hej. Czy ktoś z Was zna taką piosenkę? Pierwszy obudził się pierwiosnek. Potem chochoły spadły z róż. Skowronek śpiewem woła wiosnę, żeby na ziemię przyszła już. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła. Niech słońce jej da pstryczka w nos. Niech wiosnę, niech wiosnę przyniosą na skrzydłach bociek, jaskółka, szpak i kos. To co? Zaśpiewacie ze mną? Ja śpiewam, a wy powtarzacie, dobra? Pierwszy obudził się pierwiosnek. Teraz wy. Potem chochoły spadły z róż. Skowronek śpiewem woła wiosnę, żeby na ziemię przyszła już. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła.
Niech słońce jej da pstryczka w nos. Niech wiosnę, niech wiosnę przyniosą na skrzydłach. Bociek, jaskółka, szpak i kos. No to teraz zaśpiewacie ze mną i z pianinem, dobra? Spróbujemy? Pierwszy obudził się pierwiosnek, potem chochoły spadły z róż. Skowronek śpiewem woła wiosnę, żeby na ziemię przyszła już. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła, niech słońce jej da pstryczka w nos. Niech wiosnę, niech wiosnę przyniosą na skrzydłach bociek, jaskółka, szpak i kos. Teraz jest czas na tańczenie takie, jakie chcecie, jakie lubicie. Zatańczcie do muzyki tak, jak wam się podoba. Czy ktoś śpiewał? Możecie spróbować razem ze śpiewaniem. Tymczasem żegnam się z wami pożegnalną melodyjką. Do widzenia, do miłego zobaczenia. Do widzenia, do miłego zobaczenia. Pa, pa!